Siemka, z tej strony ProSouth, to to jest kolejny odcinek z Batman Arkham Asylum. Jak sami pamiętacie, robiliśmy sobie Cavesy na sto procent, to była dość duża lokacja, ponieważ zajęła nam dwa odcinki, ale głównie bym to zrobił w jednym. I z-, teraz uważam, że powinienem robić, e, z jednej lokacji po jednym odcinku, pomimo tego, że byłyby długie. E, teraz będę robić Arkham West. E, tu widać troszeczkę mniej będzie tego wszystkiego, no ale no najwięcej jest trofeum, więc aż czternaście, ale w Cavesach było chyba siedemnaście czy tam osiemnaście. E, I tu mamy pierwsze szczęki. E, I to chyba wszystkie tutaj. E, oczywiście mam mapę ze znajdźkami włączoną. Jezu, jak mi zacina, ty. Co nie róbcie ze mnie żadnych jaj. Ups! A dobra, udało się. Aha! A ja się dziwiłem, jak tu wejść. To już wiem. To jest zagadka.
So, you found it at last. What have you been doing with your time?
Scarface? Co to Scarface? Bo nawet nie wiem. Ale czekajcie. Ja sobie wejdę tu jeszcze raz. No i stanę tu. Dobra, czyli to było czwarte trofeum zaznaczone na mapie. Tu nie ma żadnego? Czy jak? No nie wiem. A bo tu jest. Może. A tu nie ma żadnej ściany ten do rozwalenia? Czy coś z ultrapazurem? Bo mi tu pokazuje jeszcze jedną... Jeszcze jedno trofeum. Nie wiem, no gdzieś tutaj? Czy tu?
Ej, kurde, serio, nie wiem. Bo ja tu nigdzie nie widzę. Kurde, co ja robię? Ej, no serio, nie ma tu nic? Jestem ślepy, czy co? Bo to z innej strony, czy jak? Ej. Czekajcie. Bo ja tu czegoś nie ogarniam, naprawdę. Kurwa. Trzecie trofeum. W sumie przydałaby się ten. Mapa z sekretami. Kuźwa. Nie no, to powinno być gdzieś tutaj jakieś zaznaczone na mapie. No ja nie mogę.
Ja pier... Nie, ja zaraz zaraz wracam, bo mnie denerwuje ten telefon. Uwaga, ogłaszam wszech i wobec, że ta mapa jest po prostu kretyńska. Yy, to, co zebrałem Arkham North, pamiętacie Secret Mapę? Yy, ja pamiętam Riddler Challenge, patrzę i była taka sytuacja, że zostało mi ostatnie trofeum i pokazywało mi, że tutaj. I pamiętacie to dziwne wejście, gdzie znalazłem chyba kronikę Arkhama? To właśnie trzeba tam wejść i tu będzie to trofeum, którego szukałem. Super! Ten poradnik po prostu mogę sobie wsadzić w dupsko. Yy, I straciłem cenne sekundy nagrania, więc... Mm, nie wiem po prostu jak wyrazić spierdolenie tego poradnika, więc... Naprawdę. To już jest śmieszne i żałosne. Ja sobie postawię znowu. Ah, straciłem cenne minuty odcinka przez jakichś głupich idiotów, którzy nawet nie umią zrobić dobrego poradnika. Najpierw zebrać sekret mapę, później dopiero yy, to wszystko sobie podzielić. Ja nie mogę, no co za patola, naprawdę. Tak mnie zdenerwowali teraz, w tym momencie, to po prostu szkoda gadać, naprawdę. Spierdolenie takich ludzi mnie dobija. Niektórzy jeszcze mogą powiedzieć: o, ciesz się, że w ogóle zrobili taki poradnik. No, dziękuję za taki poradnik, naprawdę. Mm. Nie to, że coś, ale po co ja to rozwaliłem? Ej, ja mogę spaść do wody w ogóle? Czy nie? <laughs> Kurwa, jaki jestem głupi. O! <laughs> Lol, nie zauważyłem tego. Przeteleportowało mnie na jakiś dach. To powinna być czternasta. A w tam... Mm. Batwing. Hmm, czekajcie, ja sobie wrócę. I pójdę tam. Siup.
Elohere. Ej, to jest zagadka. Tak, does Scarecrow gas break down barriers? Coś tam, coś tam. Czyli co? Scarecrow tutaj ukrył, ukrył swój gaz? No na to wygląda. Lol. Mm, to niezłe te zeskoki. Ej, nie wiem gdzie ten. Ej, no ja nie mogę. Kurwa mać, gdzie to jest? Czekajcie. Siup. Dobra, wróciłem tutaj. Ej, serio, ja nie wiem co zrobić. Lol? Jak oni znowu mnie zrobili w konia, to po prostu ja robię cięcie i szukam innej mapy. To była chyba trzynasta trofka. No już chociaż ten telefon tak szybko działa, naprawdę. Bo jakby to był mój, to bym zwariował. Aha. Aha. A, kurwa, ha. Co za debil to wymyślił? Ej, serio, nie znalazłbym tego sam. To ja się boję, co będzie w Arkham City. Lub w jakimś innym Batmanie. Jakimkolwiek innym Batmanie. Sorry. Dobra, jak na razie chyba mamy już około siedem minut odcinka, a ja praktycznie jestem w dupie i nic nie zrobiłem. Zrobiłem jednego Riddla. E, ile właśnie zrobiłem?
Hmm, praktycznie nic.
I diddle diddle.
I diddle diddle. Mm. Musimy iść na dach Medical Facili-, Facility. Facili-, Facility. Facility. Czy jakoś tak. Facility. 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 O. Jakoś tak. <laughs> Mój English tak bardzo. Czekajcie, ja to od drugiej strony muszę podejść w ogóle. Lol, rośliny bluszcza nawet zajęły te latarnię morską. To nieźle. Jest. Riddler Trophy moje. Przed wejściem do Medical Facility jest ten... Są szczęki Jokera. Już będziemy mieli ich pięć. Tu obok jest... O, właśnie. Dobra, tryb detektywa. Tu mamy Steriographic Sequencer. Dobra. Elo. Charakter Trophy Anklet Harley Quinn. Tu gdzieś na środku będzie Secret Map. A to chyba tutaj będzie. Tu na trzecim poziomie. Trudność. Elo. Pick up Secret Maps.
You do know how to read a map, don't you, detective?
O Jezu. Nie chcę patrzeć na te znaki zapytania, naprawdę. Właśnie tutaj mamy tylko jednego tapa na szczęście. Więc nie będziemy musieli wysłuchiwać zbytnio. I jeszcze jedna kronika Arkhama. Czy coś tutaj jest na przykład? Mamy szczęki. Nie wiem gdzie to. Ale gdzieś tutaj właśnie powinno być trofeum.
Pode mną? Tak, pode mną. W krzaczku. To jest ogólnie ultrapazur do użycia. Eluwa. Teraz nie powinienem słyszeć ten przycisków. Ale nie wiem, jak to będzie. O, i mamy kronikę Arkhama.
My family's killer stood in front of me. Years of therapy have deemed him sane. I was proud to see him walk free. In exchange for his liberty, the state required only a signature. He talked about wanting to walk in a park, how he longed to feel fresh air on his face. And then he took my father's fountain pen and killed my secretary. As he was subdued, he screamed out, pleading for forgiveness, for pity. But I had none. I watched as guards beat him to a stain on the floor.
Dobra. To było na tyle. To chyba tylko jedna była kronika Arkhama. Dobra. Ale tu gdzieś powinien być Riddle. No subject detected. A. Ej, nie wiem, co to jest. Lol. Tego, żebym nie widział. Czekajcie. Ja sobie to rozwiążę. Okej.
I thought I made them easy to find. I guess not.
Kto tu jest?
Another one? Can it be?
Aha.
No, there's no way. You can't find them all. It's impossible.
Dobra, czyli rozwiązałem jedną zagadkę. A została mi jeszcze druga. Tylko nie wiem jaka. Dobra, elo. Aha. To mi nic nie łączy teraz. Czyli co? To musi być pierwsza zagadka. Czekajcie chwilę. Mech, możecie przewinąć zresztą. Jak coś nie pasuje. Znaczy jak coś komuś nie pasuje. Aha. Super, czyli znak zapytania. Tu jest po prostu. Mam nadzieję, że w Arkham City czegoś takiego nie będzie. Dobra. Czyli ja wracam do mapy. W którą stronę teraz? W tą. Tak, tutaj? Tak, tutaj. O, tu jest jakiś port w ogóle chyba. Tak, to jest tutaj. Tapa mamy.
Tape patient interview twenty. Joker is more interesting than I originally believed. When Project Titan is operational, I believe Joker will be the perfect test subject. Good afternoon. Today I thought I'd skip back to our previous conversations about your family.
Of course. I was born in a small fishing village. I always wanted to join the circus, but my father wouldn't really let me.
I don't believe you.
My father was a cop. One week from retirement when the mob...
I've seen the movie. What are you scared of?
Scared?
Yes, scared. There's obviously something. Something that made you what you are.
What if...
What if I'm too scared to remember? It hurts too much.
Then I can help you.
<clears throat> No. Ja wiem, o co chodziło, ale kurde, wam teraz to tłumaczyć wszystko. Gdzie tu jest trofeum? Tutaj, dobra. Easy. Dobra. Kurde, klikłem. Tu mi jeszcze jedno trofeum zostało. O, pewnie się ten... Czekajcie, zobaczę, czy rzeczywiście tu jeszcze czegoś nie ma. Bo to zresztą nie wiadomo. Dobra, tu mamy ultra pazur. Dziękuję. Hmm. I teraz w tamtą stronę. Tak, w tą stronę. Czekajcie, bo tu gdzieś było trofeum, pamiętam. Czekajcie. A tu jest. Już miałem się pruć, że nie dali trofeum. <laughs> Dobra, zaraz powinienem też zrobić wszystkie te trofea. O, tu na górze powinno być, o, też trofeum, kolejne. Szczęki. Tu będą.
Dobra. To wszystkie? Nie. Pięknie. Chciałem Styrographic Sequencera dać. Dobra, to nie wszystko. Właśnie. Moje. I koniec. Chyba. Kurde, żadnego upgrade'a w tym odcinku żeśmy nie dostali. Mamy wszystko. Dobra, czyli Arkham West, Intensive Treatment, Ar- Arkham North yy, i Cavesy mamy na razie zrobione w stu procentach. W następnym odcinku chyba zajmiemy się Penitentiary yy, albo Medical Facility, ale chyba Penitentiary raczej, bo jest bliżej. <laughs> Dobra. Tak więc, no, yy, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z Batman Arkham Asylum.